Look at this. Oh, perfect.
Ta dwudziestosześcioletnia dziewczyna dowiedziała się w swoje urodziny, że to nie jest pryszcz. To jest rak skóry. Jeżeli twój pryszcz, krosta, nigdy nie znika, zasycha, tworzy się na nim strup i masz wrażenie, że nigdy się nie zagoi, może to być rak skóry. Ta zmiana tutaj to rak podstawnokomórkowy. Skąd to wiemy? Jeśli przyjrzysz się bliżej, to zobaczysz, że ma ona taką perłową powierzchnię. Dodatkowo jest dość dobrze odgraniczona i ma zaokrąglone krawędzie, które tak jak gdyby wnikają do wewnątrz zmiany. Widoczne są też naczynia krwionośne. To są klasyczne cechy raka podstawnokomórkowego. W większości przypadków powstaje z powodu nadmiernej ekspozycji na słońce. Mały rak podstawnokomórkowy jest bardzo łatwy do wyleczenia, zwłaszcza jeżeli usuniemy go, jak jeszcze jest niewielki. Więc jeżeli masz pryszcz, który nie goi się, nie znika, to jest to znak, że powinieneś udać się do lekarza na badanie znamion. Czy mieliście kiedyś taką zmianę, która nie chciała się zagoić? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach.